Bartosz Gołębiowski, witam Państwa w programie Kwadrans dla Wiary. Dziś porozmawiamy o nabożeństwie Drogi Krzyżowej, bo okazuje się, że tych 14 stacji to nie tylko rozważanie męki Chrystusa, ale często nawet rozważanie naszego życia. I właśnie o tym, jak to robić, jak poprawnie przeżyć drogę krzyżową, będziemy dziś właśnie rozmawiać. Zapraszam. Jutro piątek i będzie to pierwszy piątek w tegorocznym Wielkim Poście. Wielki Post właśnie nam się rozpoczął. No i przed nami oczywiście nabożeństwo Drogi Krzyżowej, więc dziś w programie Kwadrans dla Wiary pytam mojego i Państwa gościa, a ze mną jest ksiądz Mariusz Falk, pracownik naszej Kurii Metropolitalnej Archidiecezji Warmińskiej. Szczęść Boże, witam serdecznie.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Ksiądz Mariusz Falk, który mówi o sobie, że jest miłośnikiem Drogi Krzyżowej.
Oj, kocham bardzo.
No właśnie, Droga Krzyżowa jest co piątek. Od wiek wieków przypominamy sobie, jak wyglądały te ostatnie godziny, ostatnie momenty Chrystusa na ziemi. Dlaczego warto? Może zadam tak najprostsze pytanie. I czy warto przypominać sobie o Drodze Krzyżowej podczas Wielkiego Postu, czy może nawet przez cały rok?
Uważam, że nawet nie pytać, czy warto, tylko trzeba po prostu.
Mhm.
Uważam, że trzeba drogę krzyżową celebrować, bo to nie chodzi tylko o to, żeby brać w niej udział, bo można brać udział i można być poza drogą krzyżową. Można skupić się na rozważaniach, a nie być w tych rozważaniach. Więc sam Pan Jezus powiedział, że w dniu, w którym mnie zabiorą, czyli nie będzie tego Pana młodego, wtedy będą pościć, mówi przecież Pan Jezus do swoich uczniów. I myślę, że to jest właśnie ten szczególny dzień piątek, gdzie warto właśnie wejść w rozważania męki Pana Jezusa.
Ale te rozważania są tylko stricte takimi suchymi rozważaniami, czy można jakoś je odnieść do naszego życia?
I właśnie to jest ta sztuka, że nie wystarczy, bo można faktycznie tylko literalnie.
Pójść, mówiąc odstać, odbębnić.
Tak, oczywiście. Dokładnie, znaczy nawet nie odbębnie, bo można nawet, są książki, które są wypełnione różnymi drogami krzyżowymi, ale one będą w pewnym sensie, będziemy je analizować.
Mhm. A tu nie chodzi o analizowanie.
A to nie, tu nie chodzi o analizę.
To faktycznie jest głębia w Drodze Krzyżowej.
Jest przepiękna głębia i tu właśnie jest ważne, żeby wejść w relację z tym, który za nas cierpi.
I jak to zrobić na tym nabożeństwie?
Myślę, że chyba podstawową rzeczą byłoby dać się prowadzić Panu Bogu przez łaskę Ducha Świętego. Oczywiście warto pamiętać o tym, jaką stację rozważamy, jaki temat tej stacji jest poruszany, ale pozwolić Duchowi Świętemu niejako odnieść to, co się wydarzyło wówczas, przeszło 2000 lat temu, do konkretnego mojego życia, tu i teraz. Czy ja odnajduję siebie w tej drodze krzyżowej i jaką rolę pełnię w tej drodze krzyżowej Pana Jezusa wówczas, kiedy szedł, wiemy, znamy te stacje, te tradycyjne, oczywiście one też mogą ulegać zmianie, ale tu nie chodzi tylko o odprawić, bo mogę odprawić i wyjść i być pusty nadal.
To jak to przenieść do naszego życia? Jak ja mogę się utożsamić z poszczególnymi stacjami?
Przede wszystkim zastanowiłbym się nad tym, czego ja szukam, jaką rolę spełnia droga krzyżowa w moim życiu. Droga krzyżowa, można by powiedzieć, rozważanie męki Pana Jezusa. Tutaj jest pełna, konkretna relacja z Panem Jezusem, więc nawet jeśli nie będę rozważał sam, jeśli będę słuchał rozważania, które ktoś przygotował, to jest dobrze właśnie je słuchać w perspektywie tego, który mnie zaprosił do odprawiania tej drogi krzyżowej, do celebrowania tej drogi krzyżowej. Czyli ja nie mogę być tym, który stoi gdzieś z boku, nie angażuje się, a raczej ten, który widząc tą mękę Pana Jezusa, w pewnym sensie szuka niektórych aspektów tej drogi krzyżowej we własnym życiu. I tu znowu nie tylko dla jakiegoś tam zaspokojenia ciekawości, ale wprost przeciwnie, dla jakiegoś zaangażowania siebie na wzór Pana Jezusa, że chce niejako uczestniczyć w tym, co On wtedy dla nas uczynił.
Czyli to może być tak na przykład, że gdzieś mogę zastanowić się, czy na przykład ja nie jestem takim Szymonem z Cyreny, który stoi z boku i musi być w pewnym momencie aż przymuszony.
Tak, tak. I myślę, że rola tutaj, raczej postawa Szymona z Cyreny chyba jest nam dzisiaj w tym świecie bardzo bliska. To jest człowiek, który nie chce się angażować.
On stał z boku i Pismo Święte mówi wprost.
No, mało, nie, on szedł do domu, szedł, on sobie wraca, to tak.
Wracał z pola, jak to mówi dokładnie ewangelista.
On wraca i nie chce, niech się bawią, niech oni robią swoje, ja nie chcę z tym nic do czynienia. Mało tego, biorę swoje dzieci.
I oni go przymusili.
I w tym momencie to jest ciekawe, że nie przymuszają nikogo z otoczenia tego najbliższego, tych gapiów, gdzie na pewno byli mężczyźni też.
Mhm. No tak, tłum szedł i patrzył.
Oczywiście nie angażują nikogo z tych, którzy są tam, ale angażują kogoś, kto jest totalnie poza. On go nie interesuje go to, co się tu będzie wydarzyć.
No i jak to mogę odnieść do siebie? Jakim ja mogę być takim Szymonem, albo jak mogę tego Szymona utożsamić ze sobą, analizując, przeżywając drogę krzyżową?
Oczywiście, bo Szymon zmienia swoją postawę w trakcie niesienia krzyża.
Mhm.
Czyli Pan Bóg, nie jesteśmy dla Pana Boga obojętni.
Czyli postawa, którą byśmy przyjęli, tą pierwszą postawę Szymona z Cyreny, ona będzie, no powiedzmy sobie, nie do zaakceptowania przez Pana Jezusa. Ty musisz, albo będziesz ciepły, albo będziesz zimny. I Szymon w pewnym sensie przychodzi jakoś taki zimny. On nie jest do tego przekonany, ale jest przymuszony. Ale właśnie ta relacja z tym, którego krzyż on w tym momencie niesie, zmienia go całkowicie.
A to może być też tak, że Pan Bóg uczy nas w tej drodze krzyżowej, że na przykład tak jak Szymon z Cyreny był w swoich obowiązkach z boku, że czasami Bóg w najmniej takim spodziewanym momencie wyciąga nas też z tego naszego codziennego życia i mówi: hej ty, właśnie ty.
Mhm.
Może tak.
Myślę, że to chyba każdy z nas już w życiu nieraz przerabiał, że wydawało nam się, że jest wszystko poukładane, a tutaj całkiem inna prośba, inne zawołanie Pana Jezusa, wstawaj, bo jest coś innego do zrobienia.
Mhm. Ciekawą też jest stacją chociażby ta stacja o tych płaczących niewiastach.
Oj, bardzo ciekawe.
Bo,
Znowu nasze czasy.
no właśnie.
Uważam, że tutaj jest pokazany również współczesny człowiek, który potrafi popłakać, potrafi pożalić się.
Ale są różne interpretacje tej drogi krzyżowej, bo mówi się, że Pan Jezus pociesza czy upomina te niewiasty.
No, pociesza. Myślę, że jedno i drugie pociesza w tym sensie, bo to są niewiasty, które płaczą, więc chcę, żeby nie płakały.
Mhm.
Ale w moim odczuciu chyba bardziej je upomina, że ta postawa zewnętrzna niekoniecznie musi być odzwierciedleniem tej postawy mojej wewnętrznej. Co mówi Pan Jezus do nich?
Nie płaczcie nade mną, płaczcie lepiej nad sobą, twoimi dziećmi.
Nad sobą i nad swoimi dziećmi, czyli zachęca ich do konkretnej przemiany życia wewnętrznego.
Mhm.
Nie, ja sobie poradzę.
No tak.
Nade mną nie bójcie się, ja sobie poradzę.
Nie, ja sobie poradzę, no.
Ale to wy zmieńcie życie, bo zmiana waszego życia zmieni moje cierpienie.
I co? I tutaj też mogę się zastanowić, będąc podczas takiego nabożeństwa, czy ja też nie jestem trochę jak taka niewiasta, że na pokaz gdzieś stoję i płaczę, a powinienem się nad swoim życiem zastanowić?
Tak. Myślę, że każda stacja jest właśnie takim zaproszeniem, takim jakby akcentem, a może ty też jesteś właśnie w tej roli w tym momencie.
Że co, że dla świata pokazuję co innego, a...
Tak, tak, tak. Dlatego mówię, że bogactwo drogi krzyżowej jest wyjątkowe, że można się skupić tylko na rozważaniach, które ktoś przygotował i na pewno znajdę zawsze coś dla siebie.
Mhm.
Ale gdybym ja miał na przykład zachęcić tych, którzy dzisiaj nas oglądają, bardzo bym zachęcał, żeby na przykład pójść sobie samemu na drogę krzyżową.
No właśnie, jak samemu sobie taką drogę odprawić?
No właśnie, myślę, że tym bardziej, że
Jak odprawiać, no?
pierwszy na pewno trzeba się pomodlić do Ducha Świętego.
Mhm.
Daj mi natchnienie. Co jest ważne w tym momencie, co ja powinienem rozważyć w tej drodze krzyżowej, co mnie dotknie. I wtedy najlepszym jest właśnie pójść sobie od tej stacji do stacji. Mamy przecież te obrazy, nieraz figury wokół kościoła wewnątrz i po prostu otworzyć się na działanie Ducha Świętego. Nawet warto sobie nieraz jakiś temat wziąć przewodni. Można. Ja nie muszę koniecznie tylko skupić się na przykład, pokora, wierność Panu Bogu.
I każdą stację przez pryzmat pokory, wierności?
Na przykład, tak, czy na przykład wierności, miłości na przykład.
Mhm.
Matki Bożej na przykład. Jaki jest akcent, co się dzieje z Matką Bożą przy pierwszej stacji? Jak ona musi płakać, kiedy widzi ten niesłuszny wyrok.
To analizując po kolei te stacje Drogi Krzyżowej, możemy sobie przyjąć, no bo tak, jest pierwsza stacja, to wiadomo, no Jezus jest przed Piłatem, przyjmuje wyrok.
Mhm. Tak, no niesłuszny wyrok.
I co? I teraz tutaj mogę się zastanowić, czy ja przyjmuję na przykład wolę Bożą, tak?
Mogę, ale ja mogę się też zastanowić, ile razy przez moją błędną decyzję ja też przyczyniłem się do tego wyroku.
Mhm. A przykład spotkanie z matką, to nie, jakie są moje relacje z matką, też mogę się nad tym zastanowić.
Oczywiście, ile krzywdy może wyrządziłem matce, a ile razy nie zadbałem o swoją matkę. Ostatnio czytałem przepiękną wypowiedź, że przy tej stacji Pan Jezus składa ofiarę na ołtarzu swojej matki, a matka składa ofiarę na ołtarzu swojego syna. Ta relacja, która jest, więc na pewno w niej bardzo istotna stacja, jak wygląda moja relacja z moją matką, ale też przede wszystkim moja relacja do Matki Bożej.
A pozostałe stacje typu upadki, mamy aż trzy, mamy odarcie z szat, mamy przybicie do krzyża.
Tak. No, przykład upadek. No, pierwszy upadek to bardzo mi się często kojarzy z tym pierwszym naszym, który dobrze pamiętamy, żeśmy go świadomie popełnili.
Czyli?
Ten pierwszy, nie wiem jaki był.
A, nasz osobisty każdego z nas.
Nasz osobisty.
Mhm.
I tutaj Chrystus naprawdę boleje, podnosi nas z tego upadku. A siódma stacja, drugi upadek, czy to już nie jest gdzieś tam jakieś nasze przyzwyczajenie, uzależnienie? Czy z takiego upadku jeszcze trudniej nie jest wyjść?
Mhm. Potem jest trzeci upadek.
A trzeci to już, czy to nie jest finisz naszego życia? I tutaj się okazuje, że zawodzimy.
A przybicie do krzyża, odarcie z szat.
Oj, odarcie z szat jest niezwykle, w moim odczuciu pokazuje niezwykłą godność człowieka.
Czy my nie odzieramy kogoś?
Czy my odzierając kogoś, nie odzieramy Pana Jezusa?
No bo w każdym z nas jest Jezus.
Tak, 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 dokładnie.
Mhm.
Ileż to razy poprzez opinie, które wypowiadamy, niesłuszne opinie.
Czy obgaduję kogoś w pracy?
No już nie chciałem wprost powiedzieć, ale wiadomo, ale to są grzechy właśnie odzieranie człowieka z jego godności, z jego dobra.
No, mówmy, no. Czy nie odzieram kogoś? Czy nie jestem obłudny? Czy nie obgaduję?
Oczywiście, że tak. Natomiast przybicie do krzyża to taka moja stacja, nad którą często proszę Pana Boga, żebym go nie zawiódł.
W jaki sposób?
Ponieważ jednak przybicie do krzyża to jest ten moment kulminacyjny, kiedy to cierpienie moim zdaniem dochodzi do zenitu.
Mhm.
Kiedy teraz za chwilę mamy przybite te ręce, nogi i za chwilę Pan Jezus zawiśnie na tym krzyżu. I to jest, czy właśnie nieraz taki, bym powiedział, ból ekstremalny, cierpienie, którego nie da się po ludzku zrozumieć, przyjąć i czy w tym momencie człowiek nie stoi przed niebezpieczeństwem, no właśnie, dezercji.
I co? I czy ja na przykład dezercji, ale bo ja to rozumiem inaczej, czy na przykład, czy ja nie zadaję swoim życiem bólu Jezusowi?
No. Tak, ale z drugiej strony ja też będę na mojej drodze życia będą okresy, gdzie będę cierpiał. Na pewno.
Krzyż jest wpisany w życie każdego z nas.
I dezercją jest wtedy co?
Gdy człowiek...
Obwinianie Boga za wszystko, odwracanie się od Niego, to jest dezercja?
Nie tylko, ale w sensie nie, dezercję miałem tu na myśli, że uciekam przed tym, robię wszystko.
A żeby nie przyjąć tego cierpienia.
Dokładnie.
No ale
A żyjemy w takich czasach, proszę zobaczyć, że na przykład dzisiaj cierpienie robi się wszystko, żeby je w jakiś sposób uśpić.
No.
Mamy lekarstwa na bóle, na wszystko. Mamy człowieka, który...
No ale kto chce cierpieć? No.
A, i tu jest nasz problem, że to, co Pan Jezus mówi do świętej Faustyny, że cierpienie jest łaską.
Nie chcemy cierpieć.
I teraz powiedzieć naszym słuchaczom, czy widzą, że cierpienie jest łaską, który w tym momencie się nie będzie buntował?
No oczywiście każdy powie, no gdzie na przykład moje dziecko cierpi, czy moja żona cierpi?
No. Ja mam powiedzieć, że to jest łaska?
To jest łaska? Po ludzku to jest ciężkie do wytłumaczenia.
A jednak. I do tego trzeba dojrzeć do tego, trzeba naprawdę. I myślę, że właśnie rozważanie męki pańskiej pozwala nam zbliżyć się do tego, który to w sposób doskonały przeżył.
Mhm.
Przyjął, przeżył, można powiedzieć, wypełnił wolę Ojca. I jeśli człowiek w swoim życiu będzie ciągle uciekał przed cierpieniem, przed czymś, co jest złe, do niezaakceptowania, to nie wyobrażam sobie, że w momencie, kiedy to doświadczenie przyjdzie na niego, że sobie z tym poradzi.
Czyli może być tak, że w tym cierpieniu, w tym czymś złym coś Pan Bóg chce
Czy cierpienie jest czymś złym? To pytanie, jeśli jest łaską.
No właśnie, tylko że po ludzku od razu myślimy, że to jest zło, no bo coś nas boli.
I teraz zaczyna się. Ale dobrze, kto nas do tego przekonał?
No tak, no właśnie, znaczy no tak, bo się boimy przed tym po prostu.
Lęk. Lęk, konkretnie lęk, ale bo się boimy tego. Ale jeśli na przykład, i tutaj bym zachęcał, żeby właśnie odprawiać drogę krzyżową, nie tylko nawet w Wielkim Poście, może nawet każdego piątku, w każdy piątek, gdziekolwiek i po prostu prosić Pana Boga.
W lipcu, w sierpniu, we wrześniu?
Ja nie wiem, co mnie czeka. Ja może za chwilę będę też człowiekiem cierpiącym, ale droga krzyżowa ma ten dar, że ona niejako wprowadza mnie w cierpienie Jezusa, którego cierpienie nadaje sens mojemu cierpieniu.
To
Inaczej nie ma szans. Jeśli ja będę uciekał, to wiadomo, że cokolwiek będzie w moim życiu się, cokolwiek się wydarzy, to będę...
nie dam rady.
Nie dam rady, nie dam rady. A tutaj Chrystus swoim cierpieniem nadaje sens mojemu cierpieniu.
Mówiąc takim językiem najprostszym, najgorsza taka, najgorsza albo też najpiękniejsza stacja Drogi Krzyżowej?
Najprostszym, tak. W moim odczuciu, oj, trudno powiedzieć, ale
Tak. Czy śmierć Jezusa, czy może być coś bardziej bolesnego?
przy tej stacji najczęściej milczę. Brak mi słów, bo tu nie ma słów.
Mhm. A złożenie w ręce matki?
Nie ukrywam, że tutaj nieraz już zapłakałem, bo sobie nie wyobrażam, jaki musiał być ból matki, która daje światu Syna Bożego, A ten świat zwraca go w sposób zmasakrowany, trzeba uczciwie powiedzieć.
Mhm.
To nie było ciało, jak nieraz widzimy, piękne kilka kropelek krwi. No niestety, my z grzechem zmasakrowaliśmy Pana Jezusa.
No ale z drugiej strony, czy ta stacja też nam nie pokazuje, że w te ręce matki możemy złożyć swoje życie?
Trzeba nawet.
A nawet trzeba tak.
Trzeba nawet. Uważam, że to jest właśnie to piękno, że ktoś, kto mimo swojego stanu ducha cokolwiek przeżywa, nawet jeśli to będzie w sposób makabryczny, ten człowiek nie przypomina człowieka, jak mówi się o Panu Jezusie, to jednak w dłoniach Matki Bożej tu może nie tylko, może dojść i powinno dojść do przepięknej przemiany.
Mhm. Zawsze będzie tym dzieckiem.
Także to jest też takie, bym powiedział, taka zachęta, że nie bać się, oddaj się.
Mhm.
Jeśli szukasz ratunku, oddaj się Matce Bożej. Ona potrafi, w jej dłoniach na pewno wszystko, co cię szpeci, zamieni się w coś, co będzie niezwykle miłe Panu Bogu, twoje piękno.
I tego może nas nauczyć droga krzyżowa.
Właśnie, bo popatrzmy, że nawet gdyby te stacje nam się powtarzały, nawet będą się gdzieś, ale one będą się zapisywały w naszej świadomości, nie tylko, przede wszystkim w naszym sercu.
Mhm.
Ja uważam, że droga krzyżowa jeszcze jednej rzeczy nas uczy bardzo dużo. Pokory.
Czyli jak? W jaki sposób?
Człowiek pokornieje przed tajemnicą życia. Człowiek, który nie rozważa męki pańskiej, to może być taki, nie wiadomo, taki bohater, idol i tak dalej.
Mhm.
A człowiek, który jednak rozważa mękę Pana Jezusa, ma świadomość, że dzięki Niemu nabiera takiej wartości, kim jest. Że On daje nam tą swoją Bożą, jakbym powiedział, no, godność, uczynił nas Bożymi poprzez mękę. Tu warto też przypomnieć no, słowa, które mogą kogoś zaskoczyć, ale to przytaczam te słowa, ilekroć mam właśnie konferencję na temat cierpienia, że Pan Jezus mówi do Faustyny: jedna godzina rozważania mojej bolesnej męki ma więcej zasługi niż cały rok biczowania się do krwi.
Mhm.
Cały rok, 365 dni.
Bo mamy sobie w tej jednej godzinie uświadomić, jaką wielką miłością nas Bóg obdarzył.
Że On jest źródłem wszystkiego w naszym życiu.
Mhm.
I dlatego podchodząc do drogi krzyżowej, to co zachęcam każdego, samemu nawet. Nawet może się wydawać komuś, że jestem nieprzygotowany. Nawet nieraz wystarczy stanąć i wpatrzyć się w ten obraz, który przedstawia.
Wejść do kościoła, nawet gdzieś w ciągu dnia, popatrzeć sobie na tę stację drogi.
Tak, tak. Idź, a zobaczymy, że coś się zaczyna z nami dziać.
Mhm.
My nie będziemy stać obok, my poczujemy, że jesteśmy zaproszeni. Zaproszeni konkretnie do tych scen, które są niejako naszymi scenami z naszego życia.
Bo można w każdej się odnaleźć.
Ile razy decyzję musimy jakąś podjąć? Musimy skutki tej decyzji przecież ponosić, a przecież skutkiem tego wyroku było to, że Chrystus bierze krzyż na siebie.
Mhm.
Popatrzmy na świętą Weronikę, przepiękna postać. Niewiasta, która potrafiła wszystkich zaszokować. Czym?
No swoją odwagą.
Że odwagą, ale tym, że w tym właśnie zakrwawionym Jezusie Chrystusie zobaczyła prawdziwe piękno. Ona ociera, ona chce zobaczyć Jego oczy. I wtedy Pan Bóg co robi? Ma ten wizerunek, mówimy o chuście, że na chuście ten wizerunek jest, ale myślę, że każdy, który podchodzi odważnie do Chrystusa, chce z Nim przejść tę drogę krzyżową, z czasem Pan Bóg wyryje w jego wnętrzu swój własny wizerunek. Jestem o tym przekonany.
I taką szansę daje nam Wielki Post.
Tego życzę każdemu, żeby nie zmarnować tego świętego czasu, który Pan Bóg nam daje. Ktoś, kto zakocha się w drodze krzyżowej, myślę, że nie zatrzyma się tylko na Wielkim Poście.
Dziękuję serdecznie za rozmowę i niech to będzie puenta. Moim Państwa gościem był ksiądz Mariusz Falk, pracownik naszej kurii metropolitalnej Archidiecezji Warmińskiej. Dziękuję raz jeszcze za rozmowę.
Dziękuję i szczęść Boże wszystkim.
Polecamy, o ile tak można powiedzieć, polecamy drogę krzyżową, polecamy to zakochanie się w drodze krzyżowej, o której ksiądz Mariusz przed chwilą nam mówił. No a przed nami oczywiście pierwsza droga krzyżowa w tym Wielkim Poście, w tym roku, a tych okazji do tej drogi krzyżowej będzie jeszcze na pewno, na pewno dużo, więc warto może podjąć ten trud, wziąć ten krzyż i po prostu iść i spróbować właśnie zakochać się w tym nabożeństwie. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.